Dziękuję, panie przewodniczący, panie ministrze. Ja mam pytanie, czy jest systemowa oferta wsparcia sprofilowana dla kobiet w ciąży, które zmagają się z chorobą alkoholową? Czy jest to, czy są miejsca, gdzie te kobiety, jeśli chcą się wyrwać ze swojego środowiska, będą miały szansę być po prostu do czasu rozwiązania ciąży? Wiemy też, że koronawirus bardzo mocno ograniczył skalę wsparcia, szczególnie takiego w ośrodkach, ale także spotykania się grup terapeutycznych. Pojawiły się przypadki, kiedy takie kobiety pozostawiły, pozostawione zostały same sobie. A jak wiemy, samodzielnie z chorobą alkoholową dość ciężko sobie poradzić. Stąd moje pytanie, ale także czy jest oferta wsparcia dla kobiet, które urodziły już dziecko z F A S D i nadal piją? Czy takie specjalistyczne wsparcie skierowane specjalnie dla nich przez ministerstwo jest prowadzone, jest kierowane? I także pytanie, które może Państwo nie znacie teraz odpowiedzi, ale prosiłabym w takim razie odpowiedź na piśmie. Chodzi mi o dostępność diagnozy i wsparcia dla rodziców, dla dzieci, które zmagają się z F A S D. Wiemy, że ta diagnoza jest bardzo trudna, natomiast no już niejedne rekomendacje powstały odnośnie tego, jak diagnozować, jak wspierać, jak edukować takie dzieci. To są często dzieci, które trafiają później do rodzin zastępczych, które, i te rodziny także potrzebują specjalistycznego wsparcia państwa, żeby pomóc tym dzieciakom. Stąd pytanie, czy taki system wsparcia, diagnozowania, profilaktyki został stworzony.